Dzień dobry. Drugi raz spróbujemy przechytrzyć złotego polskiego pięknego karasia. Mała woda PZW ostatnio bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, ale samymi karpiami. Dzisiaj, mam nadzieję, jedno polskie złoto trafimy. Muszę zauważyć dwie rzeczy. Po pierwsze, mam rozłożony podbierak przed łowieniem, już kolejny raz, nie poznaję sam siebie. Drugie, w razie brania trzeba pamiętać, żeby nie zacinać za mocno w to drzewo. A jak pęknie, to chyba nie szczytówka. Więc lepiej, żebym pamiętał. Ostatnio bardzo dobre efekty przynosił mały skunks. Pojedziemy tym samym, ale coś się zdecydowanie dzisiaj zmieni. Oczywiście mam przygotowany pelet i mam też method mix. I dzisiaj w końcu będę Wam mógł powiedzieć, co to testowałem od tamtego roku, bo spodobało mi się bardzo. Co prawda nie przetarłem przez sitko, bo go zapomniałem, ale będzie działało na pewno. Plan jest bardzo prosty na samo łowienie, bo metoda, klasyk, nic się nie zmienia przez to, że trwa dosyć duże ochłodzenie. Niestety. Dosyć głęboko, 4-4,5 metra, więc głębiej metodą już średnio, ale tam jeszcze powinno dolecieć spokojnie. Klips oczywiście założony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Druga wędka klasyk i towar mam do niego... Nie mam, zapomniałem, zaraz wracam. Znalazłem. Zostawiłem wiaderko. Daleko. No, ale znalazłem. Dzisiaj mam tutaj inną zanętę, też Wam zaraz pokażę. Po ostatnich niepowodzeniach postanowiłem trochę pozmieniać z klasykiem. Fajnie by było jednak coś łowić czasami. Najpierw zapomniałem wiaderka, później jakieś miseczki, żeby to gdzieś położyć, ale już naprawione. Odsypałem tyle, nie wiem jaki duży jest ten pojemnik, pewnie coś koło litra, więc nie za dużo, ale powinno wystarczyć na początek. Pinki jeszcze dają radę, muszą być. O, chyba trochę za dużo mi się nasypało, to może trochę odłożymy. To było za dużo nawet jak na moje dziwne podejście. Oczywiście z uwagi na to, że jest zimno, zabieram klasyka ze sobą cały czas. Zawsze to jakaś nadzieja, że jeżeli z metodą trafimy w złe miejsce albo rybki te większe będą całkowicie nieaktywne, to jest szansa na jakieś płotki albo coś innego. Puścimy 3 koszyki na start, czwartym łowimy i zaczynamy. Trzeci zerwiemy troszeczkę nad dnem, żeby tam jakaś chmura się zrobiła, może zwabimy cośkolwiek.
A myślę, że zaraz nad dnem, więc w sam raz. Na haczyk pójdą dwie pineczki, tak dla odmiany po ostatnich wyjazdach. Nie żebym to robił co film, wiadomo. Nie wiem, czemu GoPro się zacięło na czas rzutu, w każdym razie te dwie pinki już wylądowały, są. Zobaczymy, co wyjdzie. Bardzo chciałem wybrać się w końcu na Wisłę, nawet byłem ostatnio, natomiast po przyniesieniu fotela wiaderka poszedłem po resztę rzeczy do samochodu. Wracając, woda była już wyższa o pół metra. Trafiłem akurat na zrzut wody, więc poziom aktualnie Wisły jest bardzo wysoki. Musimy zaczekać, przynajmniej jeszcze trochę. I wyjątkowo, dla odmiany, 10 minut. Zobaczymy, co się stanie z klasykiem. Pół godziny z metodą. Chwila minęła. Nie dzieje się absolutnie nic przez pół godziny. Jesteśmy parę rzutów dalej. I się niepokoimy już powoli. O, jednak się coś działo, bo robaki mamy objedzone. Ale to już jakieś pół godziny łowienia za nami. I to się musiało wydarzyć przez ostatnie 5 minut. Natomiast ja też jestem świadom tego, co się tutaj dzieje. Po moim wyjeździe tydzień temu, gdzie udało się bardzo fajnie połowić na metodę, byli tutaj znajomi i działo się prawie nic. Także tydzień temu ja mega trafiłem i dzisiaj może się rozkręci. Oby. Metodę oczywiście też sprawdzimy, bo coś może wymyślimy za którymś podejściem. Natomiast tym, co do podajnika, to będziemy trochę rotować. Teraz zrobimy to troszeczkę inaczej. Mianowicie na dno foremki dodamy trochę miksu, żeby coś chmurzyło, waftersik i pelet. Może trochę grubszych frakcji rybom pomoże. I zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Gdzieś do tej wysokości mamy pelet przykryte metod mixem. Za mocno? A nawet nie. Klasyk 10 minut. Nic się nie zmienia, na każdy rzut dajemy tyle, na metodę pół godziny. Natomiast nie ma oczek, spławów, wiadomo, że nie, bo jeszcze chyba trochę za zimno. Natomiast woda wydaje się być martwa. Ale z całą pewnością przynajmniej jeden złoty karaś w tej wodzie jeszcze jest. Mam nadzieję. Nie dzieje się. Kompletnie nic się nie dzieje, ale mam nadzieję, że w trakcie dnia się rozkręci. Godzinę już mamy 15. Także już chwila za nami. Ale o, już pokazałem. Pora na posiłek. Dzisiaj dla odmiany sałatka z tuńczykiem. No, będzie dobra na pewno. Nie żebym był specjalnie głodny, ale może w ten sposób ryby jakoś się sprowokują. Oby pomogło, bo nie dzieje się naprawdę nic. Raz robaki dotknięte, nic więcej. Smacznego. Nie pomogło, ale damy im drugą szansę. Mamy jeszcze jedną puszkę. Także nadal smacznego.
No, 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 nie, nie poddawaj się, rybko. Nie poddała się. Mamy rybę. <laughs> 15:30. Mamy to. O, rany. Kamień z serca i to taki bardzo ciężki. Nawet na klasyka nic się nie dzieje. Ta woda jeszcze nie odżyła. Gdy nie wiadomo, aż nie zobaczymy. Oj, bardzo silna do tego, tak. O, to nie może być karaś. <laughs> Nie szkodzi. Tak też fajnie. A biorąc pod uwagę, co się na tej wodzie działo ostatnimi czasy, to tylko się cieszyć. Podbierak jakoś dziwnie odłożyłem, aż trzeba wstać. Ale tyle to jeszcze damy radę. Glut? Ja mam jakąś klątwę. <laughs> Trochę jakby innych ryb nie było. No, ole fikołki robi. Akrobata? O ty. Dobra, ostatecznie wyglądało to źle, ale się udało. <laughs> Na szczęście. Ależ to pierwsze uderzenie było piekielnie mocne, tak strzeliło szczytówką. Odskoczyło, byłem pewien, że rybka się nie wpięła, albo mieliśmy mega mocną obcierkę już. Całkiem ładny. Chodzi o kolor bardziej niż o samą rybę, ale całkiem, całkiem. Możemy cię pokazać? Czy będziesz szalał? Myślę, że będzie grzeczny. Albo nie. O, ale lodowaty. Trochę jest poraniony, stracił łuskę gdzieś. O, tu jesteś ładniejszy. Ale tamtej strony nie chcę pokazać. No, spokojnie, spokojnie. Dobra, do 3 razy sztuka, kolego. Do 4 razy sztuka, jak mówiłem. Ma bardzo ładny kolor. Taki naprawdę ładny, przechodzący w pomarańczowy. I dużo drobnych łusek na dole. Naprawdę. Ładna rybka, oby urosła. Bo wojownik był całkiem fajny jak na ten rozmiar. Około 40 cm pewnie, może z jakimś małym haczykiem. Jeszcze masz przebarwienie na oku. Puścimy cię? Może coś w końcu zacznie się dziać w tej wodzie.
Wypuszczając rybę poczułem, jak lodowata jest ta woda. Także dobrze, że wydarzyło się chociaż tyle. Wracamy do gry. Poprzednio podajnik był pół na pół pelet z miksem, teraz poleci sam miks. Zobaczymy, czy to trochę przyspieszy rozwój wydarzeń. A już miałem ściągać klipa i zacząć szukać innego miejsca, ale to jeszcze chwilę popróbujemy w ten sposób. Tak jak mówiłem wcześniej, słów kilka o towarze. Może i zapomniałem zaraz i dogrywam to na koniec, ale jest najważniejsze. Dzisiaj mam ze sobą trzy pojemniki, czyli pelet, Method Mix i mieszankę do klasyka. Po kolei. Z lewej Dynamik z Eski. I to jest pelet, którego używam od roku. Znacie, wiecie, wszystko łatwe, proste, przyjemne. Co ten gołąb? Co ludzi straszysz? Dziękuję. I drugi gołąb. Wracamy tutaj. Towar do klasyka to mieszanka ziemi jezioro z zanętą Perfect Black. Natomiast w tym pojemniku mamy Method Mix o smaku, zapachu, coś w okolicach słonego karmelu. Tak to odbieram przynajmniej. Expert 2 od Upfisha. Miałem okazję już te produkty testować w ubiegłym roku, zresztą nie tylko te. Natomiast ten Method Mix zrobił na mnie naprawdę duże wrażenie. Dosyć szybko pracujący i skuteczny. Na razie wystarczy o towarze, wracamy do łowienia. Nie jest dobrze. Nie wysiedzimy bez kombinezonu. Głowy nie dam. Natomiast mam wrażenie, że rok temu, w połowie marca, to już normalnie łowiłem ryby. To znaczy regularnie i chyba było już dosyć ciepło. W tym roku ten sezon taki w pełni zacznie się pewnie troszeczkę później, natomiast oby był lepszy niż poprzedni. Zaraz coś zmienimy na ten sam wieczór, bo nie dzieje się. Czy wieczór. 16:13, ale będziemy do wieczora. Natomiast tak siedzę i zastanawiam się, co tu tak dziwnie pachnie, bo Method Mix jest karmelowy. Chyba słony karmel, coś takiego. Bardzo ładnie pachnie. Pelet jest daleko, zanęta pachnie ładnie, a tu jest jeszcze puszka po rybie. Także rozwiązałem zagadkę na miarę swoich możliwości. Wyrzucę i działamy. I robimy tak. Na metodę branie było, więc trzymamy się tego miejsca. Wiadomo, że jedno branie przez 2 godziny szału nie ma, natomiast jest zimno, woda lodowata, nie dziwimy się.
Ruszymy klasyka. Nie ma robaków. Co za zaskoczenie. I mówię zupełnie poważnie, że jest to zaskoczenie, bo to chyba drugi raz dzisiaj. Więc założymy... No, wziąłem trzy łącznie i jedna spadła, więc właśnie chciałem dwie pineczki. Zmienimy miejsce. Zupełnie. Zamiast obiema wędkami łowić głęboko i daleko, spróbujemy blisko brzegu klasykiem. Mimo że rozsądnie się wydaje odwrotnie, to trzeba spróbować. Mogłem jeszcze bardziej w prawo, bliżej brzegu, natomiast tam wystaje jakaś gałąź chyba. Nie chciałem przesadzić. Ryby, rozkręćcie się trochę. Chociaż trochę. Muszę się uczciwie przyznać, właśnie było branie na klasyka i jeszcze jest. <laughs> Ryba, tak? Zmiana taktyki pomogła. To jest ryba. Nawet nie najmniejsza płoć. No, to już coś. Całkiem, całkiem. Drugie branie takie, które było widać, więc fajnie. Chodź, do domu. Dołożymy jedną pineczkę. Trochę nam smaltretowała dwie, więc będziemy mieli przynajmniej jedną żywą. I chcę spróbować rzucić tam, gdzie naprawdę chciałem od początku, natomiast oprócz tego drzewa, które jest tam, tu jest cała masa gałęzi, więc jeżeli urwiemy zestaw, to się nie śmiejcie przynajmniej na głos. Rzucimy jakoś płasko. Ideał, chyba. Było widać tam bąbelki. Nie wiem, czy to jakaś roślinność, która wyrasta, czy może jakiś lin żerował, a może złoty karaś, bo zaczynam się martwić, czy one rzeczywiście w tej wodzie są. Trochę za słabo się przygotowałem, jeśli chodzi o ubranie chyba dzisiaj. W związku z tym spróbujemy. Tak? Ha, udało się. Lekko się ogrzać. Wszystko jest mokre, u mnie spadła cała masa deszczu ostatnimi dniami. Ale mam nadzieję, że chociaż na chwilę uda się rozpalić. Jeszcze znalazłem palnik w samochodzie przypadkiem. Całe szczęście. A jak wędki? No, wędki jak wędki. Zostawimy to tak na chwilę. Może się chociaż troszeczkę rozżarzy. Ognisko się nie pali. O, jaki opór był! Zeszła? Aha, pewnie była w drzewie wplątana. Wzdręga. Nie łowimy tam, bez sensu. O, był taki opór, wiecie, jakby to było coś, co jest prawdziwą rybą, a nie tylko... O. No cóż, do domu.
Przy tym drzewie jest płytko, w związku z czym te wzdręgi pewnie tam będą, więc nas tam nie będzie. Natomiast metoda umilkła zupełnie. Ale zobaczcie, jak ciężko jest nawet o jedną płotkę. Znaczy mamy jedną płotkę i było ciężko. Nie miałem też ani jednej obcierki, w związku z czym tej kulki nie zmieniam. Nic nie wskazuje na to, żeby rybom nie pasowało. Nie ma ich tam, po prostu. Teraz w jeszcze inny sposób wyciśniemy podajnik do metody. Mianowicie raz peletem. Tutaj troszkę zanęty było, akurat się rozkwasiło na górze. I drugą warstwę metod mixem. Bardzo letnie podejście do tego zrobimy. Natomiast tak rzadko przerzucam, że myślę, że nic się nie stanie. Siedzimy jakieś 3 godziny. Jeżeli zrobiłem tych rzutów 7, to wszystko. Tak kombinuję, czy... Oj, nie zmienić miejsca na metodę. No tak. Raz puknęłaś, tak? Już? Nie? Jedno uderzenie? No to fajnie. Zastanawiam się, czy nie zmienić miejsca na metodę, bo jednak jedno branie i nawet obcierki więcej. Mam wrażenie, że przed tym karpiem ta obcierka była. Ojej, to chyba spóźniłem o 2 tygodnie. A nie, jednak nie. Jednak dobrze. Tylko ryba zła. Natomiast głowy nie dam, bo akurat ustawiałem aparat i tak widziałem na ekranie i nie jestem pewien. Do domu. Z drugiej strony została nam maksymalnie godzina łowienia, więc szukanie czegoś na ostatnią godzinę w marcu to też nie brzmi jak najlepszy plan na świecie. Jeszcze kawałek się odsunąłem od drzewa powalonego, bo znowu wzdręga, więc uciekamy od wzdręg. O ty! O, jeszcze raz? Natychmiast po rzucie coś się stało. Ale nie zdążyłem. O, znowu. To też nie będzie duża ryba. Przez chwilę był opór, miałem nadzieję, że będzie większa, niestety jeszcze koszyk się nie opróżnił. Płotka numer 2, do tego dwie wzdręgi i karpik. A karasia nadal nie ma. Hopa. Ale skoro już była płotka, a nie wzdręga, to odsunąłem się tam, gdzie należało. Złapałem gałąź. Więc lepiej od razu to poprawimy. Na szczęście przypon był. Jakaś gałązka nam się zawiesiła, ale wszystko przeżyło. Całe szczęście. Mógłbym ten podbierak wyjąć z wody, żeby na przykład był suchy do transportu. To też brzmi jak plan. I to taki całkiem nie najgorszy. O, tu mamy ładne miejsce do suszenia. Może jeszcze zdąży, chociaż trochę.
Znowu nie zdążyłem. Tutaj są takie strzały na tę szczytówkę przy klasyku od chwili, że ona po prostu robi puk, puk, koniec. Ale to nic, my te gorsze ryby przeczekamy. W końcu złowię tego karasia. Brania nie widziałem, ale chyba się <laughs> nie ma co dziwić po takich rybach czasami. Płotka numer 3, jeżeli dobrze pamiętam. Najważniejsze, że jest. Same maluchy dzisiaj. Hopa. Troszeczkę gorzej na metodę, natomiast na pewno zdecydowanie lepiej na klasyka. Jak dobrze pamiętam, tydzień temu dwie płotki przez 6 godzin, 7. Dzisiaj przez te 3 godziny 20 minut już mamy 3 i dwie wzdręgi. Mam nadzieję, że ten złoty karaś gdzieś tu jest. Ma jeszcze z 40 minut, żeby nas zachwycić swoim urokiem. No, klasyk, klasyk. Szybko po rzucie. A, to nie było branie. Cała masa drobnicy mi się tutaj zaczęła przerzucać, a to było natychmiast po zarzuceniu. No tak. Robaki obgryzione, jednak było branie. Zwracam honor, nie ogarnąłem. 17:23. Zachód słońca 17:50, coś w okolicy, zaraz sprawdzimy. Ostatni rzut, chyba. I zrobimy to tak, jak chyba wziął ten karp, czyli jeżeli dobrze pamiętam, na dno miks i na górę pelet. Ładnie wygląda, oby brały. Ja bym nie usnął, gdybym nie spróbował jeszcze czegoś zrobić na koniec, nawet na klasyku. 5 pinek na haczyk. Nie wejdzie już ani pół więcej. Może to odczaruje nam wodę. Ja oczywiście jestem świadom tego, że mamy cały czas marzec i jeżeli się nie mylę, to cały czas pierwszą połowę, dzisiaj jest 14. Złowienie jednego karpia na PZW jest sukcesem, po prostu. Człowiek po prostu ma nadzieję zawsze, że uda się jeszcze coś. Małymi krokami zaczynam sobie ogarniać. Wiem, jak to wygląda, dlatego małymi krokami. A przy okazji coś znalazłem. Podajnik. Można by go trochę umyć. Mnóstwo żeberek. Całkiem porządny. Schowamy na kiedyś. Jak już leżał, to bierzemy. O, wędka się trochę buja przy lecącym samolocie, ale brania nie widzę. O, patyczkiem wyczyścimy. Albo nie. Będzie dobrze. Już był wdeptany w ziemię trochę, dlatego tak wygląda. Dobra, już nie czyszczę, bo jak się tylko odwrócę, to się wędka buja. To nie może tak być.
Zostawimy go na półce na gorsze czasy. Coś się wydarzy? Tak, wydarzy. Za dużo pinek tam było. <laughs> To się nie mogło udać przy płotkach. O, ale zostały wyssane same. Założyłem 3, żeby to już jakoś normalniej wyglądało. I wracamy. 17:39. Niestety czas się kończy. I w końcu zapomniałem sprawdzić zachód słońca za 2 minuty, 17:43. A? Warto było sprawdzić. Czyżby większa rybka? No, klasyka? Nie. Jakoś bokiem musiała iść. Nie była większa. Wzdręga. Hopa. Ten zachód słońca już się zbliża, trzeba się spakować. Próbowałem kiedyś tak specjalnie zrobić, to mi się nigdy w życiu nie udało. Nierealne. Zachód słońca tuż, tuż, w związku z czym chcę się zacząć pakować, nie chcę łowić już wzdręg na koniec, więc na ostatni rzut zrobimy to tak. Pod same nogi na linii trzcin. Może coś tutaj będzie przepływało, bo no coś trzeba, metoda. Wow, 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 wow. Ole karasiowe branie. Nie, o, to nie może być karaś. Oj, bardzo bym się zdziwił. Ale pulsacyjnie chodzi dziwnie. Dokładnie przy zachodzie słońca. <laughs> Idealnie. Więc teraz pewnie rzuciłem pod nogi i mi się wszystko zaplącze. No chodźcie rybki, chodźcie. Bo jestem prawie na 100% pewien, że to będzie kolejny glut i niestety nie uda nam się dzisiaj znowu dobrać do złotego karasia. Ale będziemy mieli po co jeździć dalej. Na wiosnę czymś normalnym jest to, że ryby lepiej biorą po południu, kiedy woda się bardziej nagrzeje. Już mi się udało tą wędką uderzyć o drzewo. Trzeba uważać. Glut? A musi być glut. Glut? No glut, glut. A przez chwilę mi się wydawało, że pełno łuski. Wysuszyłem podbierak. Aleś narobił. <laughs> No chodź. Wypniemy cię w wodzie, bo jesteś chyba nieduży, co? A może sam się już wypniesz? Pewnie nie. No, całkiem ładny. I szalony. Całkiem grzeczny jest, więc wam go spróbuję pokazać. <laughs> No, to nie poszło. Dobra, to rzucimy jeszcze raz. Ostatecznie dwa brania wywalczyłem. Już wziąłem pierwszą kulkę z brzegu, bo zmarznięte trochę. Żeby jak najszybciej. Poza tym robi się ciemno. I myślę, że sposób wybijania podajnika dzisiaj to jednak dosyć ważny się okazał, bo oba brania mieliśmy, kiedy było pół na pół pelet z miksem. Więc dokładnie tak samo zrobiłem teraz.
I jedziemy. Od razu ściągam klipa. To na pewno ostatni rzut. Już zdecydowanie robi się ciemno, więc niestety chyba nic więcej nie wskuramy. Cel niezrealizowany, wiadomo, nie udało się. Zrobię sobie chyba krótką przerwę od zbiorników PZW. Wrócę za jakiś czas, może pięknego karasia trafimy. Mam nadzieję, że do kolejnego wyjazdu Wisła już się uspokoi, a jeżeli nie, wymyślimy coś innego. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.